Kto ma pierwszeństwo na przejeździe dla rowerów? Wiele jest miejsc w Warszawie, gdzie przecinają się drogi samochodu i roweru. Bardzo często zarówno jedni, jak i drudzy mają ograniczoną widoczność. Ale to rowerzysta jako niechroniony uczestnik ruchu drogowego w starciu z dużo cięższym samochodem zazwyczaj nie ma szans. Zacznijmy od kierujących samochodami.
Przepisy ustawy Prawo o ruchu drogowym nakładają na kierujących pojazdem obowiązek, aby zbliżając się do przejazdu dla rowerów zachowali szczególną ostrożność i ustąpili pierwszeństwa kierującemu rowerem, który już znajduje się na tym przejeździe, a nie gdy na ten przejazd wjeżdża. Natomiast, gdy skręca w drogę poprzeczną, ma obowiązek zachować szczególną ostrożność i ustąpić pierwszeństwa kierującemu rowerem, który jedzie na wprost po jezdni, pasie ruchu dla rowerów i drodze dla rowerów. A co z rowerzystami?
Przepisy nie wskazują jednoznacznie, jak mają się zachować, ale nie mogą na przejazd wjeżdżać z taką samą prędkością, z jaką poruszają się po drodze dla rowerów, bez upewnienia się, że ich wjazd nie spowoduje niebezpiecznej sytuacji. Rowerzysto, gdy zbliżasz się do przejazdu dla rowerów, a do tego masz ograniczoną widoczność i nie widzisz zbliżającego się pojazdu, to kierowca również ciebie nie widzi. Dlatego upewnij się, czy możesz bezpiecznie wjechać na przejazd.
Nie wszystko znajdziemy w przepisach, ale jest jeszcze zdrowy rozsądek. Zachowajcie szczególną ostrożność w rejonie przejazdu dla rowerów. Dbajcie o swoje bezpieczeństwo.